Witam widzowie, tutaj zaraz będzie show match F T pięć między Vae, najlepszym dżinem w Polsce, a legendarnym Grackiem, właścicielem, przepraszam, byłym właścicielem pasa mistrza kosmosu. Zaraz tutaj wyszukam sesję, dołączę i będę komentował. No ja wziąłem zostań, nie? To mi się wydaje, że powinienem widzieć te wasze walki. Bo tu innych ustawień nie mam, nie? Nie wiem, czy tu mam wziąć zostań, czy bez zostań. A weźcie, kliknijcie, wezmę bez zostań. Teraz spróbujcie, no. Kliknij, Vae. Klikaj. Vae, klikaj. No. Zobaczymy teraz. No jak teraz będzie lipa, to lipa. Nieraz tak jest między platformami, nie? Bo ja tutaj teraz w tej chwili na PlayStation siedzę. Wy jesteście na P C obaj. No spoko, napiszę, napiszę. No dobra, dobra.
Get ready for the next battle.
No tutaj mamy show match, jak wspominałem, między Vae a Grackiem. Na razie jest loading do walki, nie? Działa, działa, działa. Widzę walkę.
Round one.
Dobra, grajcie.
Fight.
No tutaj F F dwa ze strony Gracka, w końcu na pałę. Elektryk ze strony Vae. String trzyhitowy ze strony Gracka. No, ładny grabik, niezerwany przez Vae. Punish ładny dziesięcioklatkowy ze strony Vae.
F F dwa, które weszło ze strony Gracka. Combo, oczywiście combo nie zostało poprawnie skończone. No i
Round two.
D F jeden wykończyło Vae. Następna runda, Gracek F F dwa, trzy hit ze strony Gracka, elektryk, znowu trzy hit, będzie grabik, znowu udany grabik, niezerwany ze strony Vae. F F dwa ze strony Gracka, ładny dziesięcioklatkowy punish ze strony Vae, Hell Sweep, F F dwa, potem trzyhitowy string ze strony Gracka, F F dwa nietrafione i ładny trzy hit w plecy od Vae. F F dwa, znowu trzy hit, będzie grabik zerwany? Nie, nie zerwany. Chybione F F dwa, mini combo, które nie zostało poprawnie wykonane z powodu ściany. F F dwa ze strony Gracka. Czas się kończy, zobaczymy. Trzy hit ze strony Vae. Ładny lołek, niezablokowany. Na czas wygrał Vae tą rundę.
Round three. Fight.
Elektryk poprowadzony dalej w combo. Będzie doprowadzenie do ściany? Nie, niestety. Hell sweep na ścianie i nieudane combo ze strony Vae. Ładny grabik z pozycji leżącej ze strony Gracka. F F dwa, lołek. O, tym razem lołek został skarany. No i cios przechodzący w hita i ładnie zakończona runda ze strony Gracka.
Round four. Fight.
Ładny dwuhicik. F F dwa, które weszło, teraz zostało zablokowane. Elektryki ze strony Vae. jeden, dwa, cztery. Tutaj widzę, Gracek próbuje połkować. F F dwa, lołek, który wszedł, ponownie lołek wszedł. F F dwa, zablokowane ze strony Vae. No i ładna ściana, będzie koniec? Niestety nie, ale i tak zostało zakończone. No i pierwsze zwycięstwo należy do Gracka. Gratulujemy.
Round one. Fight.
Pancze, elektryk nietrafiony, ładny grabek, zerwany przez Vae, tym razem znowu został zerwany. No i uderzenie w hita przechodzące. Hellsweep zablokowany, poprowadzony w combo. Gracek nie umie poprawnie, widzę, komba skończyć. F F dwa, non stop. Grabik na dwójeczkę. Niezerwany.
Znowu grabik, którego Vae nie zerwał. F F dwa trafione i runda zakończona zwycięstwem Gracka.
Fight.
Vae uniknął. Wybił elektrykiem w combo do ściany, ale poprawnie ściany nie wykonał. Hellsweep niezablokowany, znowu w combo. Tym razem weszło ładnie na ścianę. Znowu combo. No i wygrana runda ze strony Vae. Poprowadzone non-stop combo w combo.
Fight.
Grabik zerwany ze strony Vae. F F dwa trafione, następne nietrafione, dwa elektryczki. Punche. Stomp, ładny. Gracek tutaj próbuje złapać, ale Vae się schylił. F F dwa cały czas. Ładna kara. Sprężynka została skarana. jeden jeden dwa. Cios hita i na ścianie. Ale nie zakończone. Dopiero Hellsweep zakończył sprawę.
Fight.
Ładny cios prowadzący do hita. Lowek niezablokowany. F F dwa zablokowane i grabik niezerwany ze strony Vae. Ładny stomp. F F dwa weszło. Lowek, który został chybiony. Hellsweep, sprężyneczka, która weszła. Heat smash. Następnie grab zakończył rundę.
Final round.
Runda zakończona grabem. Lowek, D dwa. Elektryk nietrafiony, D dwa zablokowane. Ładnie. Grabik niezerwany przez Vae. F F dwa. Ładny lowek ze strony Vae. Następnie Gracek oddał mu lowka. Grabik na dwójeczkę. I lowek kończący rundę. Kolejne zwycięstwo ze strony Gracka. Gracek, ty mistrzu. Jeszcze trochę to ze mną wygra. Ale tutaj Vae nie gra main.
Round one. Fight.
dwa zero dla Gracka. Punche, następnie lowek. Stomp. Dwuhit poprowadzony w combo. Ładnie. F F dwa chybione. Cios prowadzący do hita. Znowu sprężynka. Została skarana jeden jeden dwa. Znowu chybione F F dwa. I cios kończący rundę.
Round two. Fight.
Ze strony Vae. Ładny stompik ze strony Gracka. F F dwa zablokowane.
Skarał go ładnie Vae. F F dwa trafione i lołek. Kara, ładna dziesięcioklatkowa. Następnie Hell Sweep ze strony Vae. F F dwa trafione. F F dwa zablokowane. Następne F F dwa. Grab schylony. No i tutaj mamy. Vae został przyszpilony do ściany i Gracek go wykończył. Kombem na ścianie. Tu C F dwa poprowadzone w combo. Ładny trzy hit prowadzący w graba. F F dwa, lołek, elektryk, poprowadzony w combo. Doprowadzony combo do ściany, ale ściana nieskończona poprawnie. Tutaj widzę, próbuje Vae pokować. Rewersalował go Gracek. Cios hita. D dwa. Poprowadzone w mini combo i zakończono rundę. Ładny lołek ze strony Vae. Gracek tutaj atakuje ostro, ofensywa poprowadzona, grabik niezerwany ze strony Vae, F F dwa trafione, tutaj tym razem grabik nie wszedł. Vae skarał ładnie, Gracka, ładny stomp pod ścianą, grab schylony przez Vae i grab ze strony Vae, zerwany. Tutaj widzę, Vae próbuje zakończyć szybko rundę pod ścianą, ale nic to nie dało, aktywował hita. F F dwa, znowu F F dwa, które weszło i kolejne zwycięstwo ze strony Gracka. To już trzecie. O ile mnie pamięć nie myli. Tak, to jest chyba trzecia wygrana. Gracek idzie jak burza, no w końcu były właściciel pasa mistrza kosmosu. Czwarty mecz. Punche, schylony, Wind God Fist, D dwa, znowu D dwa, trafione, Down back cztery trafione, cios hita, ładne combo ze strony Vae, doprowadzony do ściany, ale ściana nie wykonana poprawnie. Hell sweep kończący rundę ze strony Vae.
Round two. Fight.
Runda dla Vae. Cofają się obaj. F F dwa zablokowane i skarane dziesięcioklatkową karą Kazui. Cios hita. F F dwa. F F dwa znowu. No i ładne combo na ścianie ze strony Gracka. Tutaj widzę, Vae próbuje połkować jabami.
Down back cztery. Tutaj grab ze strony Gracka. Vae nie zerwał. F F dwa chybione. Elektryk, ale niestety combo nie zostało poprawnie wykonane, ale i tak Vae zakończył rundę lowem. Ładny atak ze strony Gracka, ale niestety kolejny hit został skarany. Ładny stompik. Cios przechodzący w hita. F F dwa zablokowany. Ładny lowek, który wszedł. Znowu F F dwa. Poprowadzone w combo. Combo na ścianie niepoprawnie wykonane. No i Gracek wygrywa rundę. Ładne. Ładny frame trap. jeden, dwa, cztery trafione. Cios hita ze strony Gracka. Gracek został skarany dziesięcioklatkową karą. Cios hita poprowadzony w hell sweep. Combo bardzo ładne na ścianie. Czy wygra? Vae. O! Rage Art aktywowany, został zablokowany przez Gracka. I Gracek zakończył rundę grabem na dwójeczkę. Ładny lowek ze strony, ze strony Vae. Hell sweep. F F dwa zablokowane. F F dwa znowu zablokowane. Znowu F F dwa. Proszę Państwa, D F F dwa. Znowu F F dwa. Tym razem weszło. Poprowadzone w combo ze strony Gracka. Niestety ściana nie została wykonana. Gracek przy ofensywie pod ścianą. Vae się broni. Został wybity D F dwójką przez Gracka. No i mecz zakończony zwycięstwem Vae. trzy jeden dla Gracka.
Round one. Fight.
Uderzyli się nawzajem. Tutaj elektryki ze strony Vae. Gracek uderzył F F dwa, poprowadził w combo, ładnie na ścianie, czy dokończy? Bardzo ładne combo, dużym damage. Elegancko zakończone, cios hita. Dalej combo, ale dropnięte. F F dwa i runda została wygrana przez Gracka.
Round two. Fight.
Odskoki ze strony Gracka. Tu Vae wchodzi. Ładny cios lance, lancujący ze strony Vae. Kombo niepoprawnie wykonane. D dwa. Znowu D dwa, niezablokowane. Trzy hit. Delayowany ze strony Vae. Następnie elektryki poprowadzone w combo. Combo dropnięte. F F dwa zablokowane. Grab ze strony Gracka niezerwany przez Vae. F F dwa na ścianie, następnie combo i runda zakończona zwycięstwem Gracka.
Fight.
D dwa niezablokowane, następnie ciosy ze strony Gracka. F F dwa chybione. Znowu F F dwa, następne F F dwa, D F F dwa. Grabik zerwany. F F dwa poprowadzone w combo, czy będzie do ściany? Nie, dropnięte. jeden, dwa, cztery, trzy ze strony Vae. Elektryk nietrafiony, lołek, ładnie, stomp ze strony Vae. I kolejna runda będzie wygrana, będzie ze strony Gracka pod ścianą.
You win.
cztery jeden dla Gracka.
Round one. Fight.
Ładne ciosy, F F dwa, lołek niezablokowany, grab niezerwany, F F dwa na bloku, grabik znowu niezerwany. Perfekt, siedem złotych liter ze strony Gracka. Idzie jak burza. Jaby, elektryk, ładny lołek, poprowadzony w kombo przez Vae. Ładnie kombo, poprowadzone do ściany. Hell sweep niezablokowany, następny hell sweep niezablokowany. Teraz kolejna runda z siedmioma złotymi literami ze strony Vae tym razem. Elektryk, ale kombo dropnięte, F F dwa trafione, F F dwa zablokowane, F F dwa chybione. Dziesięcioklatkowa kara jeden jeden dwa, Hell sweep, F F dwa. Będzie? Nie. Gracek czym innym atakuje. Grabik niezerwany ze strony Vae, F F dwa. Chybione, cios hita ze strony Vae. Heat smash zablokowany ze strony Gracka, D dwa.
I dziesięcioklatkowa kara, która zakończyła rundę na zwycięstwo dla Vae. Elektryk. Combo. Doprowadzone do ściany, doprowadzone. Hell sweep pod ścianą ze strony Vae. Dziesięcioklatkowa kara. jeden jeden dwa. Gracek do ofensywy przechodzi. Ciosem hita. Kara ze strony Vae po zablokowaniu ciosu. Grabik zerwany na dwójeczkę. Sprężyneczka skarana. Zwycięstwo Vae. cztery do dwóch.
Round one. Fight.
Ładny stomp ze strony Vae. Tutaj Gracek przeszedł do ofensywy, ale został powstrzymany. F F dwa trafione, następnie combo. Doprowadzone do ściany, ładny grabik. F F dwa zablokowane, lowek niezablokowany. Jab, D dwa, znowu D dwa. No tutaj Vae próbował tuczek, ale został uderzony i runda zakończona. Jaby, następnie elektryki poprowadzone w combo. Combo doprowadzone do ściany, ładny damage, F F trzy, prowadzone w combo, ale ściana nie zrobiona. jeden, dwa, cztery zakończyło rundę perfektem dla Vae. Grabik zerwany, ładny stompik, F F dwa zablokowane, następne F F dwa zablokowane, cios Gracka został skarany. Następnie elektryk poprowadzony w combo. Combo na ścianie, nieskończone poprawnie. Gracek próbuje atakować, ale został pokonany przez Vae. Ciosem prowadzącym w hit. Ładny lowek, niezablokowany przez Gracka. Następny hell sweep, kolejny low. Tutaj Gracek próbował zrobić lowa, ale nie wszedł. F F dwa weszło, następne F F dwa weszło. Doprowadzone do ściany. Ofensywa Gracka ze stron pod ścianą. Hit aktywowany. jeden, dwa, cztery, trzy, zablokowane. No i Gracek wygrywa pod ścianą.
Final round.
Ostatnia runda. Czy Gracek wygra i zakończy się T F T pięć? Ładny stompik. Cios hita, F F dwa zablokowane, następne F F dwa zablokowane. Grabik niezerwany na dwójeczkę. F F dwa, kolejne F F dwa. Gracek próbuje łapać, ale Vae się schyla. Trzy hit zablokowany i skarany. jeden, jeden, dwa. Hell sweep ze strony Vae. Grabik zerwany ze strony Vae.
No i Lowek. Graby zostały zerwane przez Gracka. D F dwa. Rage Art. Czy to będzie koniec? Gracek wygrywa F T pięć wynikiem pięć dwa. Kończąc Rage Artem. Zwycięzcą tego F T pięć i show meczu jest Gracek. Pan Gracjan L. Były właściciel pasa mistrza kosmosu. To na tyle z mojej strony, panie i panowie. F T pięć na show meczu wygrywa Gracek.